Radiospacja.
W brzmieniu życia samotności Szek, a my dalej z Sabiną Brodą i Korneliuszem Flisiakiem o tej nowiutkiej, ukazującej się dzisiaj płycie. O aranżacji trochę chciałem porozmawiać, bo tak, posłuchajcie, na przykład znaczy to, co łączycie różnymi temperamentami, różnymi pomysłami na tej płycie, mnie fascynuje. I mam czasami takie wrażenie, że kiedy Sabina przez chwilę nie patrzy, tak jak na przykład to jest w utworze Kołysz, to Kornel tam daje jakieś takie hip-hopowe, hardkorowe wstawki. Jak dogadujecie się, jeśli chodzi o balans tego, co ma się pojawić w utworach?
To najpierw ja odpowiem może, bo ja jestem absolutnie zwolenniczką tego, żeby właśnie ten hardcore się pojawiał i szczerze mówiąc na początku właśnie naszej wspólnej muzycznej drogi miałam wrażenie, że Kornel próbuje mnie tak trochę ujarzmić, nie tylko pod kątem właśnie tego rapowania, o którym wspominał w kontekście numeru Nara, ale też właśnie w brzmieniu piosenek i tak powstało dosyć delikatne mimo wszystko Dotknij, które gdzieś tam jednak potem złapało trochę pazura i efekt jest według mnie bardzo, bardzo ciekawy.
Mhm. No tam gdzieś pod spodem jakąś twardą elektronikę w tym Dotknij słychać, która po prostu jest znowu fascynująca.
Natomiast zgadza się. Zgadza się, natomiast mimo wszystko było to takie brzmienie, które dla mnie było jednak zbyt delikatne.
Mhm.
No i dopiero z czasem tak naprawdę, wiesz, zaczęły pojawiać się jakieś takie wstawki, które są po prostu takie turbo rajcujące dla mnie i myślę, że nie tylko dla mnie. I wydaje mi się, że fajnie, że to zaczyna wkraczać i się pojawiać, bo jednak sprawia, że te numery stają się dzięki temu bardzo, to będzie nieskromne, ale bardzo wyjątkowe.
No pewnie, że są wyjątkowe. Korneliusz, hip-hopowy bas na początku Refugium, numeru, który po prostu jest liryczny, a tutaj ten taki bas mocno daje, czy też w Hulaj.
Ta jedna chwila, gdy jest tak miło, nie warta snów, Nie warta słów.
Jak wyście to wymyślili?
To Sabina mnie tutaj prowokuje do takich rozwiązań, tak jak powiedziała wcześniej, bo ja mam znowu coś takiego, że jak ona wchodzi do studia, to ja bym chciał być dżentelmenem. Widzę kobietę w studiu, chciałbym tylko fortepian i piękne utwory.
Aha.
Wiesz <laughs> o co chodzi, nie? Że jak przychodzą chłopy, zarośnięte chłopy z gitarami, no to wiadomo, że tutaj może po prostu być mięso.
Wszystko jest jasne, tak.
Tak, tak. Ja lubię brudno i lubię tłusto, a jednocześnie lubię też to tak wyważyć, żeby jakby radio się tego nie bało.
No bo dla mnie jest to, bo tak, z jednej strony gdzieś taką czuję twoją tęsknotę za analogową elektroniką, ale z drugiej strony to jest tak, jak mówisz, brudno, tłusto, a jednocześnie czysto, przestrzennie. Tam jest powietrze między tymi dźwiękami.
Ja po prostu lubię być też słuchany, nie? Bo są takie jakby jakieś odmiany elektroniki hardkorowe, których ja czasami słucham, ale prawdopodobnie jestem jednym z 5 fanów takich zespołów, nie?
Mhm.
Które oni mają, przez to jak wielki hardcore tworzą. A ja po prostu chciałbym trochę czerpać z takiej nowej fali, ale ją umieszczać w kontekście po prostu ładnych piosenek, bo mnie w muzyce popowej, takiej popularnej, najbardziej po prostu ciekawi piosenka, taka klasyczna piosenka. To jest dla mnie coś, co mnie rajcuje i uwielbiam robić utwory, które jak robię elektronikę, to zawsze mam taką zasadę, że jak te utwory są obdarte z całej tej elektronicznej warstwy, tych wszystkich upiększaczy i cyfrowych rozwiązań, kiedy sprowadzimy je tylko do gitary akustycznej lub fortepianu i Sabina zaśpiewa i ten utwór nadal jest tym utworem i jest ładny, to znaczy, że ten utwór jest okej.
Mhm.
Jeśli nam się to nie uda, to po prostu ta piosenka musi poczekać jeszcze na swój moment, nie?
Tak, i jeszcze jest jeden wyznacznik, który mamy, od niedawna, co prawda, jest to taki miernik, a jest nim mój syn.
Tak.
<laughs> A to dlatego, że po prostu ja zauważyłam, że jeżeli piosenka jest piosenką, jest melodyjna, nawet jeżeli jest zaskakująca, tak jak żyje, no to jeżeli moje dziecko zaczyna ją śpiewać po dwóch przesłuchaniach, to znaczy, że to jest to, że ten utwór ma to coś, że jest właśnie słuchalny, że jest ładny, melodyjny, że ma tę przestrzeń, no i że po prostu, wiesz, ma potencjał na to, żeby być słuchany więcej niż dwa razy.
Mhm, mhm. Powiedzcie mi, bo tak podpytałem was o te różne wpływy wzajemne na siebie. Jak powstają wasze utwory? Czy najpierw jest tekst, czy najpierw jest muzyka, czy jest jakiś pomysł tematyczny?
Wiesz co, do tej pory głównie było tak, że najpierw pojawiał się tekst z jakimś moim zarysem drobnym harmonii, melodii, co i tak później u Kornela w studiu zostaje po prostu rozłożone na części pierwsze i no, przeżywa totalną transformację.
Mhm.
Póki co raz stworzyliśmy tylko piosenkę, do której najpierw była muzyka, a potem tekst. No i ja też piszę w bardzo taki, powiedzmy, specyficzny sposób.
Ale piękne.
Wszystkie te moje historie. Dziękuję, bardzo to miłe i doceniam niesamowicie, bo docenienie moich tekstów jest dla mnie największym chyba komplementem. Tym bardziej, że wszystkie te historie, które nasi słuchacze mogą usłyszeć, to są po prostu z życia wzięte jakieś moje przeżycia, jakiś rezonans po moich historiach, czy ewentualnie historiach bliskich mi osób. Więc ja zamykam się w takim swoim świecie, troszkę bardzo niedostępnym dla innych.
Mhm.
I te teksty powstają w naprawdę bardzo dla mnie magiczny sposób, zupełnie nieopisywalny wręcz. I później też jak <laughs> przyjeżdżam do Kornela, to nawet nie rozmawiamy za bardzo o tym, o czym są te piosenki, tylko oboje je po prostu jakoś czujemy. Też mam to szczęście, <laughs> że tworzę melodie, które Kornelowi wpadają w ucho i rzadko się zdarza, żeby coś korygował, ale zdarza się, że też coś Kornel mi zasugeruje, wprowadzamy jakieś drobne zmiany, troszkę próbujemy czasem okroić tekst, bo rzeczywiście tej warstwy lirycznej jest dosyć dużo <laughs> momentami, więc staramy się to ułożyć tak, żeby rzeczywiście też było to przystępne nie tylko muzycznie, tak jak wspominaliśmy chwilę temu, ale też właśnie lirycznie, żeby ten tekst był zrozumiały, żeby nie był właśnie wyciągnięty tak stricte z tego mojego świata, ale też dostępny dla tego słuchacza.
<laughs> Mhm, mhm.
No i właśnie
Te twoje teksty są niezwykle liryczne, a jednocześnie, wiesz, jest tam coś, co no, jest takim elementem dodanym do tej liryki, bo jak się wsłuchać, to jest tam no, trochę duszenia, trochę zaciskania dłoni na szyi, dotyku, który no, często jest niefajny, przepięknej, ale tak niezwykle też dwuznacznej erotyki, jak ta ręka pod sukienką. To jest przepiękny lirycznie świat.
No ja mam nadzieję, że to będzie nie tylko mój już teraz świat, ale też świat każdej osoby, która te teksty będzie w jakiś sposób przetwarzała, filtrowała przez swoje przeżycia, przez swoje doświadczenia, że te piosenki będą po prostu, wiesz, pomocą w ciężkich chwilach albo takim fajnym dopełnieniem tych miłych chwil, bo myślę, że właśnie z tych utworów można wyciągnąć tyle samo dobra, ile smutku, tyle samo, wiesz, jakichś naprawdę niefajnych emocji, jak i tych przepięknych, naprawdę doskonałych przeżyć i że tak samo dobrze będzie się tych piosenek słuchało komuś, wiesz, w samochodzie, w drodze nad morze ze swoją drugą połówką, jak i na przykład na samotnym spacerze wieczorem w deszczu, po prostu przeżywając jakieś trudne chwile i że wtedy te piosenki będą po prostu takim wsparciem po prostu.
Mhm. Korneliusz, czy ty sugerujesz się tekstem, kiedy myślisz właśnie o charakterze utworu, o rozwiązaniach różnego rodzaju?
Wiesz co, bardzo, bo mam takie poczucie, jakby na początku nie wiedziałem w ogóle, o czym Sabina będzie chciała śpiewać i kiedy przyniosła pierwsze utwory i pokazywała mi teksty, to jakby ja poczułem, że to jest bardzo poważna historia, którą ona opowiada. To jest historia, która się wydarzyła albo została trochę pokolorowana, ale jednak wiesz, to wszystko było, to ktoś to musiał przeżyć, czyli Sabina to przeżyła i jakby czuję taką wielką odpowiedzialność, żeby tą historię, którą ona chce opowiedzieć, żebym ja po prostu dotrzymał kroku muzycznie, żeby to nie było też kiczowate, bo gdyby te historie były ubrane w inną muzykę, czasami taką infantylną, to myślę, że mógłbym im zrobić krzywdę, więc staram się tej krzywdy nie robić i zawsze analizować.
Mhm. No i myślę, że tu nikt nikomu krzywdy nie robi, ale są to na pewno utwory, przy których trudno jest zasnąć. W związku z czym może teraz sskjegg i Nie mogę zasnąć.
Radiospacja.